Witajcie kochane bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj w sumie inny filmik, ponieważ dzisiaj przychodzę do Was z Glossyboxem, jak możecie zobaczyć w tytule. Jest to mój pierwszy Glossybox i sama za niego płacę, nikt mi go nie daje, żeby nie było. I na samym wstępie, bo nie wiem, czy wszyscy do końca dotrwają, jestem przeszczęśliwa, mega, mega, mega zadowolona, że jest Was już ponad 1000 osób. Ja wiem, że to w porównaniu do wszystkich innych, ale to jest mało. Ale ja się bardzo cieszę, bo nie spodziewałam się, że będę miała tyle osób, mimo tego, że miałam momenty, kiedy w ogóle nie nagrywałam i dużo Was wtedy nie było, a nadal ze mną jesteście i się bardzo, bardzo cieszę z tego powodu i chcę Wam za to podziękować. Więc tak, dzisiaj Glossybox w takim pudełku przychodzi. Oczywiście Glossybox wrześniowy. Tak wygląda pudełeczko. Wszyscy wiedzą, jak wygląda to pudełeczko, więc tak jest pudełeczko i otwieram. Jeszcze nie widziałam, co tam jest, ale podkusiło mnie. Tak wygląda moje pierwsze pudełko Glossybox. Takie oczywiście kokardka, wszystko pięknie. Moje pierwsze pudełko, jak mówię, jestem przeszczęśliwa, że je mam. Niestety, ale już podejrzewam, co dziewczyny dostały. Nie mogłam wytrzymać, bo wczoraj wieczorem dopiero dostałam to pudełko, ponieważ w ciągu dnia byłam w pracy, kurier był wtedy u mnie, nikogo nie było, więc dopiero chyba po 18 jakoś był, jak mnie nie było i był kurier i moja mama, więc moja mama odebrała to pudełko, a ja dopiero dzisiaj wróciłam z pracy i jestem przeszczęśliwa i otwieram je razem z wami, więc tak. Dobra, widzę, co tu jest. Tu jest oczywiście, to jest edycja Sugar and Spice. Z tego co wiem, było 5 wersji. Ja chyba nie dostałam takiej karteczki. Dostała ją, czekajcie. Ktoś czytał. Chyba Tajwanowa. Ktoś czytał. Oczywiście, że jest 5 wersji. Oczywiście pokażę Wam tak, co dostałam. Yves Rocher. Specjalnie dla klientek Glossybox 30% na jeden dowolny kosmetyk poza produktami oznaczonymi zielonym punktem. Czyli tak, takie coś. I do tego mamy współpracę Glossyboxa z Benefitem. Wyraź siebie, stwórz swój własny makijaż w stylu Sugar and Spice i weź udział w konkursie. Myślę, że trzeba stworzyć makijaż i tutaj to wyrysować i tyle. I można wygrać kosmetyki Benefitu. Dalej, już mamy pudełeczko. Tak wygląda. Oczywiście nic nowego. Pierwsze co jest próbka perfum Just Cavalli. To dostały wszystkie dziewczyny. Zobaczymy, jaki zapach. Ja uwielbiam te próbki. Zawsze w... Tu nie mogę psiknąć na tą rękę, bo mam zapisane dni, kiedy pracuję. Chyba nie w moim stylu.
Nie. Oddam je mamie. Nie, zapach jest dość mocny. Taki bardzo nużący. Ja nie lubię takich zapachów. Jest dość ciężki. Nie, to nie dla mnie. Ogólnie tak, kwiatowy zapach. Jest napisany kwiatowy zapach. Ja nie lubię kwiatowych. Ja zawsze mam zapachy owocowe, słodkie. Nie lubię kwiatowych, bo... Znaczy większość kwiatowych, chyba że jest połączenie kwiatu i owocu, ale to chyba... No nie wiem, czy tak jest, ale... Nie, za ciężki, może na zimę będzie dobry, ale nawet nie dla mnie. Ja nie lubię takich zapachów, więc mówię, że ktoś ma Glossyboxa i wie jak ten... A zresztą nawet jak wie, jak pachną perfumy Just od Just Cavalli, to nie podobają mi się. Dalej mamy, to jest chyba to orientalny peeling do ciała z glinką marokańską. Mamy... Ile mamy? Mamy 30 ml. Pełen produkt kosztuje 67 zł za 150 ml, czyli jest 120 ml więcej. Jest to taka tubeczka. Ogólnie, jeśli chodzi o glinkę marokańską, ja wiem, jakie są jej... Tak to wygląda. Możecie trochę pewnie zobaczyć. Ogólnie, jeśli chodzi o glinkę marokańską, jest ona bardzo dobra. Czuję te perfumy. Jejku. Nie. <laughs> Glinka marokańska, jeszcze raz, trzeci raz zaczynam. Glinka marokańska jest bardzo dobra, bardzo dobrze wpływa na skórę, złuszcza ją. Zresztą ja o niej się dowiedziałam, będąc na szkoleniu w firmie Maroko Sklep. Możecie sobie odwiedzić, tam są bardzo fajne marokańskie kosmetyki. Ja też stamtąd mam parę rzeczy. Więc tak, zobaczymy, jak się sprawdzi peelingi. No jak najbardziej ja uwielbiam peelingi. Wszyscy wiedzą, że ja peeling zawsze robię przed goleniem nóg. Peelinguję całe nogi, żeby żaden taki niezłuszczony naskórek nie pozostał mi na nogach podczas golenia, więc tak. Bardzo fajnie, bardzo dobry produkt. Znaczy w sensie, że przypadł mi do gustu sam fakt, że jest to peeling. O tak. Dalej. Dalej mamy eyeliner. Nie mogę się wysłowić. BE Bombshell. Takie jest opakowanie. I jest to pełen produkt. Tak, chyba. Chyba tak. Tak, pełen, zresztą przecież jest napisane pełen produkt.
Urok czarnego pieprzu. Nie będę Wam go pokazywać, ponieważ ja się boję, że jak go otworzę, to on mi zaraz wyschnie, ponieważ ja mam otwarty swój z... To tak wygląda. I jest to, ja już wiem, ja już sprawdzałam, ja wiem, że to tak nie powinno być, ale ja już sprawdzałam. Jest to, wygląda jak zwykły marker. Więc tak, możecie zresztą zobaczyć gdzie indziej. No, ja czy wam... Wróć. Ja Wam go oczywiście pokażę, tylko nie w tej chwili, bo nie chcę, żeby on mi wysechł. Pewnie Wam wspomnę o nim kiedyś tam. Jeżeli będzie ulubieńcem, to oczywiście w ulubieńcach, jeżeli nie, to może w jakichś bublach, albo po prostu Wam gdzieś tam wspomnę o nim. Ja się bardzo cieszę, eyelinerów zawsze nie mam dość, bo eyelinery to są produkty, które zawsze się zużywa. Dlatego nie chcę go otwierać, bo mówię, mam otwarty eyeliner, tamtego na razie używam, a ten niech sobie czeka, ale świetnie, świetnie, świetnie. Jestem bardzo ciekawa tego produktu i jak będzie się zachowywał na oczach. Jeśli chodzi o jego opis, to bestsellerowy eyeliner o długotrwałej formule w kolorze czarnego pieprzu. Posiada specjalnie wyprofilowaną końcówkę, dzięki której namalujesz cienką kreskę odpowiednią do dziennego makijażu lub grubszą dla stworzenia wieczorowego looku. Więc tak jak mówię, jest to, wygląda jak marker, ma taki szpic. I albo malujemy cienką, albo grubszą kreseczkę. Dalej, dalej, dalej. Co mamy dalej? Mamy John Masters Organic. Żel pod prysznic, czerwona pomarańcza i wanilia. Tu mamy, mało tu mamy, 30 ml. Pełen produkt kosztuje 87 zł za 237 ml. Jejku, jaki drogi ten. O Jezu, żel pod prysznic za 80 zł. Fajnie, fajnie. Bardzo się cieszę, że taka, patrzcie, genialna ilość, ponieważ ja w przyszły weekend jadę na zlot, czyli na 3 dni znowu. I bardzo dobrze, bo nie będę brała dużej butli, tylko wezmę sobie taką malutką. O Jezu, pięknie pachnie. W końcu to jest co? Czerwona pomarańcza i wanilia. Wow. Fajnie. Bardzo dobrze i wezmę sobie małą i nie będę miała ciężkiego bagażu. Tak. Waniliowa fantazja, żel o łagodnej, kremowej formule, zawierającej substancje myjące z kukurydzy i orzecha kokosowego. Po jej użyciu skóra staje się miękka i gładka. Czyli oczywiście to ma być bardziej organiczny żel pod prysznic niż taki zwykły kupiony w supermarkecie. Dobra, dalej mamy już, ja zapamiętałam, że będzie odżywka. Artego odżywka do codziennego stosowania. Tu mamy 25 ml. Pełen produkt za 200 ml kosztuje 31 zł 50 groszy. Miodowa uczta, miód zawarty w kosmetyku odżywia i wzmacnia włosy oraz przywraca im pierwotny poziom nawilżenia. Po zastosowaniu odżywki włosy zyskują niesamowitą miękkość i stają się delikatne w dotyku.
Odżyweczka wygląda tak, biało-niebieskie opakowanie. Zapach. Miodem to nie pachnie. Ale jeśli chodzi o odżywkę, to fajnie. No, po raz kolejny się powtórzę. Fajnie, że taka ilość, wezmę ją sobie na przyszły weekend. Nie będę tachać. Ale mogliby <laughs> jeszcze dać szampon do włosów. Ale to już nie przesadzajmy. Co tu jeszcze mamy? Fix and Rouge. Balsam do ust Cherry Blossom. Blossom? Blossom? Blossom. Wiśniowe szaleństwo, w 100% naturalny balsam, błyszczyk 2 w 1, który pielęgnuje i upiększa usta. Odżywia, nawilża i chroni dzięki formule opartej na roślinnych olejach i woskach, nadaje ustom subtelny różowy odcień. Jejku, w takiej tubce miałam krem z L'Occitane. Wygląda to tak, jest to pełen produkt. I pełny produkt kosztuje około 25 zł, czyli to kosztuje 25 zł. Jakby tak już policzyć, to mamy 25, to jest 70 zł same produkty, sam eyeliner i ten róż, czyli opłacało się zamówić. Zobaczymy, jak to... Jej, jak pachnie. Zobaczcie, ja Wam to wycisnę, to mogę. Eyeliner nie, ale to Wam pokażę. To jest w formie takiej gęstej konsystencji. Jak taki w sumie zbity krem mocno. Taki jasno. W sumie. I ładnie pachnie tak bardzo słodko i na ręku, jak widać, się błyszczy i taki bardzo jasno różowy. Bardzo jasno różowy odcień taki. Zobaczymy jak na ustach, ale powiem Wam, że fajnie, bo produktów do ust też nigdy nie za dużo, bo no, jeszcze to ma nawilżać, więc teraz idzie jesień, usta będą suche, spierzchnięte i tak. Więc w sumie to by było chyba wszystko. Jakoś tak szybko zleciało, mam nadzieję, że Wam też szybko zleciało. Czarne ręce od tego. Dobra, więc tak wygląda mój pierwszy GLOSSYBOX. Mam nadzieję, że Wam się <laughs> podobało. Jeżeli ten filmik stwierdziliście, że jest zbyt chaotyczny, to ja Wam przyznaję rację. Ale zawsze tak jest z pierwszym filmikiem, bo nie do końca wiem, jak to pokazywać i w ogóle z następnymi będzie, mam nadzieję, lepiej. I jeszcze raz dziękuję za 1000 subskrypcji, ale nowych widzów zapraszam do subskrypcji, to nic nie kosztuje, a będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Więc tak, tyle. Jeśli coś mi przypadnie do gustu, to oczywiście Was o tym poinformuję. A na dzisiaj to tyle i trzymajcie się bardzo cieplutko przy tej jakże brzydkiej, ponurej pogodzie. Tyle. Buziaczki, pa pa!